Witamy w programie Naturalnie Przemków. Wieniec ze Szklarek, chleb z Wysokiej, a reszta naturalnych wyrobów z Jakubowa Lubińskiego. Przedstawiciele tych trzech miejscowości będą reprezentować gminę Przemków podczas tegorocznych dożynek powiatu polkowickiego. Tak zadecydowała komisja konkursowa podczas dożynek gminnych, które w tym roku odbyły się w Parku Miejskim w Przemkowie. Zapraszamy. Mimo zmiennej pogody, czasem bardziej, czasem mniej łaskawej, rolnicy z gminy Przemków zaliczają ten rok do urodzajnych.
Jedne z lepszych. W związku z tym, że te słabe gleby tutaj na podłożu piaszczystym bardzo mocno odczuwają braki wody w tym okresie wzrostowym, czyli przedżniwnym, tak? Zima trochę dokuczyła, bo mrozy wykosiły, że tak powiem, ale u nas tych szkód nie było wiele, muszę powiedzieć. Natomiast ta pogoda deszczowa pozwoliła, żeby te rośliny trochę lepiej się, że tak powiem, zachowały i lepiej rozwinęły. No, zbiór dzisiaj jest tak szybki, że kilka dni gorących wystarczy, żeby naprawdę z dużych areałów to zboże zebrać. Szczęśliwie.
Mimo wspomnianych przez burmistrza nowoczesnych technologii, jakich w codziennej pracy używają rolnicy, to w tym roku zbiory w gminie Przemków musiały być bardzo zajmujące, bo na dożynki gminne wyrobiły się tylko 4 sołectwa. Reprezentacja co prawda liczebnie niewielka, za to jakościowo nic dodać, nic ująć.
Jest bardzo dużo i można powiedzieć, że no tak przysłowiowo, że nie liczy się ilość, ale jakość. Mała ilość rzeczywiście, na 10 sołectw tylko 4 się zaprezentowały, ale są to bardzo ładne wieńce i bardzo ładne stoiska.
W Przemkowskim Parku utworzono więc niewielką, ale bogatą w różne dzieła ludzkich rąk i matki natury alejkę z wyrobami przedstawicieli poszczególnych miejscowości. Na 4 stoiskach sołeckich można było znaleźć dosłownie wszystko, co naturalne, organiczne, etniczne i eko.
Obrazy haftowane przez panie, bo jedne i drugie, tak każdy swoje. I tu odzież dla maluszków, robiona na szydełku i na drutach. No i widać, że ozdoby na szydełku, tu świąteczne dekoracje, obrusy wyszywane. No i co? Przed nasze plony, tu
Wszystko swojskie roboty.
Swojskie, tu nic nie ma sztucznego, ani kupionego. Chlebek jest tak samo, jest swój pieczony.
Popróbować można wino domowe, mamy miód, bo mamy aż trzech pszczelarzy w jednym domu. <laughs> Mamy wypieki domowe, wiadomo, ogrodnictwo, warzywa, owoce, orzechy, rękodzieło takie jak hafty, tam jest masa solna, modelina, wiatrak zapałek też jest ręcznej roboty.
No mamy smalec, mamy swojskiej roboty ser smażony na maśle, dojrzewający ser, przesmaża się na maśle. Oczywiście ogóreczki do tego są te swoje. No i co bardzo polecam, kremala z masłem zrobione przez naszą panią, która ma dwie krówki, bardzo dobrze się doją, no i wyrabia masło, sery wyrabia, a że wspaniała sprawa masełko.
Na naszym swoisku mamy same swojskie wyroby, przetwory naszej domowej roboty, nasz w słoiczkach różnego rodzaju, swojski chlebek, swojskie owoce, warzywa i swojskie ciasto przede wszystkim, które naprawdę bardzo apetycznie wygląda i bardzo smacznie smakuje.
Tym razem dość nietypowo jak na gminne święto plonów dożynki zorganizowano w mieście, a nie na wsi, jak jest to w zwyczaju.
Nie mieliśmy okazji, żeby zrobić w wiosce. Wiele rzeczy jeszcze jakby nam się nie ułożyło do końca z takim planem, jakim mieliśmy, bo jak wznowiliśmy dożynki, to zrobiliśmy najpierw w trzech regionach, w takich grupach wsi. Następne były zakładane takie, że jeśli będą nowe obiekty świetlicowe, tam robimy dożynki. No, poślizg w programie realizacji nam się zmienił trochę i w Krępie jesteśmy, ale w połowie zadania. Więc my w przyszłym roku wrócimy do formuły i żeby nie ponosić kosztów dodatkowych i organizacji, zrobiliśmy to w mieście, bo mamy infrastrukturę, tak? Mamy scenę i nie ma problemu, żeby tutaj się mogły na dożynkach wszyscy mieszkańcy spotkać.
Mimo wszystko udało się dotrzymać wszelkich dożynkowych tradycji i zwyczajów. Sołectwa przygotowały wieńce. Następnie na scenie w Przemkowskim Parku po kolei każde przedstawicielstwo prezentowało i ośpiewywało wieńce.
Jedna z miejscowości, a mianowicie Jakubowo Lubińskie, pozwoliła sobie na odrobinę awangardy i zamiast tradycyjnych przyśpiewek dożynkowych wystawiła znany w przemkowskim środowisku kabaret działający przy tamtejszej Ochotniczej Straży Pożarnej.
Wiesz, baniula codziennie.
Z tymi dożynkami tradycyjnie, tak o.
Właśnie, a z czego wieńce zrobimy, bo nie mamy z czego wieńce zrobić.
Dobra.
Co, pójdziemy, pozbieramy po śmietnikach puszki, butelki.
Suche patyki, puszki, butelki.
A, czyli na ślinę i taśmę. No i gitara.
Jak pingwiny z Madagaskaru.
W czasie, kiedy świętujący udali się, by pozwiedzać sołeckie stoiska, dożynkowa komisja konkursowa szczegółowo i dokładnie oceniała wieńce. W dodatku jury kurczowo trzymało się wyznaczonych kryteriów, bo ciążyła na nich wielka odpowiedzialność. Otóż wybrany przez komisję wieniec będzie następnie reprezentować gminę Przemków na dożynkach powiatowych, które w tym roku odbędą się w Gaworzycach.
Braliśmy wiele aspektów, czy on jest na kole, ilość zużytych zbóż,
W naszej gminie. Pamiętacie Państwo pewnie doskonale ten moment. I paniom wtedy tak świetnie się śpiewało, tak im się dobrze razem bawiło, że postanowiły, że to nie będzie pierwszy i ostatni raz.
ilość owoców, warzyw, kwiatów, czy to naturalne, czy nie są sztuczne, no i końcowy efekt.
Zespół się świetnie rozwija. Panie są coraz młodsze, coraz piękniejsze i oby tak dalej.
Zdecydowali się na wieniec przygotowany przez mieszkańców miejscowości Szklarki. Panie z tamtejszego zespołu ludowego Marzenie zdradziły nam, że pracowały nad zwycięskim wieńcem przez ponad miesiąc.
Zdobył pierwsze miejsce, bo zasiałyśmy sobie na poletku len i proso. Mieliśmy swoje, a po prostu resztę zboża kosiliśmy u rolników. Chodziliśmy wcześniej, kosiliśmy i tak. Sołtys nam bardzo dużo pomagał.
Bardzo ważną, jeśli nie najważniejszą tradycją dożynkową jest wypiekanie świątecznego chleba. Dożynkowy bochen jest przekazywany włodarzowi gminy, który następnie stara się nim równo obdzielić wszystkich zgromadzonych mieszkańców, mówiąc przy tym, że postara się, by tego chleba nigdy nikomu w jego gminie nie zabrakło.
Chleb jest też głównym bohaterem jednego z dożynkowych konkursów. W tym roku komisja konkursowa miała nie lada kłopot z wyborem najsmaczniejszego bochna.
Mieliśmy problem, bo wszystkie chleby są smaczne, wszystkie są piękne, ale tu żeśmy się odwołali do tradycji, czy on jest na zakwasie. Dla nas to było bardzo ważne. I ten właśnie zwyciężył z Wysokiej, bo to był według nas ten stary, prawdziwy, według starej, prawdziwej receptury chleb.
Chleb z Wysokiej najwidoczniej zasłużył sobie na miano najlepszego.
Chlebek wypieczony przez znajomego piekarza na zakwasie. Troszeczkę drożdży się dodaje. No ma bardzo dobre wzięcie, bo już nam zaczyna brakować tego chleba. Na przyszły rok będę musiał chyba z 10 bochenków zamówić, żeby starczyło tego.
W dzisiejszym wydaniu programu Naturalnie Przemków to już wszystko. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.